No i upłynął tydzień do ostatniego wglądu do rodziny i sprawdzenia pożytków. Jak widać na wylotku pszczół jest bardzo mało, latają. Noce są zimne, około 4 stopni, w dzień jest poniżej 20. Wczoraj padał deszcz, bo było bardzo sucho. A więc zobaczymy, czy przez ten tydzień pszczoły coś przyniosły. No i otwieramy, zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Pszczoły mogą być trochę agresywne, ponieważ jest już jesień. Pogodę mamy jaką mamy. Damy im trochę dymu. Odsuniemy też boczne. Kitują już gniazda na zimę, jak widać. Dosyć mocno. No i zobaczymy, czy coś przyniosły. No i tutaj widać, że już jest tego więcej. Ta rameczka już coś waży. Tu już nawet zaczęły sklepić na specyficzny żółty kolor, tak jak sklepią nawłoć. Ale jest to środkowa ramka. Tutaj też już jest prawie cała ramka zalana. Są to środkowe ramki. Jak widać, w tej rodzinie tydzień im wystarczył na to, żeby nanieść przynajmniej w środku całe ramki. Ja sprawdzę jeszcze rodzinę, w której była matka, która została wymieniona przez cichą wymianę. Zapauzuję i zaraz zobaczę. No i tutaj jest rodzina, gdzie pszczoły wymieniły sobie matkę przez cichą wymianę. Zobaczymy, jak one dają radę. Nie było już długo zaglądane. Więc ciężko będzie to wyjąć. Zapauzuję, bo jedną ręką jest za ciężko. No i tutaj wygląda to tak, że mają prawie całą ramkę już poszytą. Chociaż jest to środkowa ramka, a boczne ramki wyglądają tak, że praktycznie nic nie ma. No ale za to w gnieździe widać, że mają sporo Miodu z nawłoci. Mają jeszcze sporo czasu, nawłoć kwitnie cały czas, chociaż jest zimno, co nie sprzyja nektarowaniu. No ale zobaczymy. Co roku coś tam udaje się zawsze odwirować z tej nawłoci. Ramka spadła. No dobra, to do następnego filmu. Dzięki.